C P S jedzie.
Tak, tak. Jadymy na k***y.
<laughs>
Salam alejkum!
Salam alejkum. Dobra, idziemy na A.
A B C D.
Przejmujemy A. Ludzie! <laughs> Biegniemy. Nie zatrzymujemy się.
Dawid, tak.
Nie tracimy motywacji.
Dawid żołnierz. Tak, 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 tak.
<laughs>
Przyjmujemy to. Nieźle. O! Ktoś mnie ożywił i od razu umarłem.
Ale, ale no nie.
Zajebiście. He? Ja niby żyję?
Ale nie żyjesz.
A! Z trzeciej osoby k***ałem.
Jak?
Nie wiem jak glitcha miałem, bo mnie uleczył i mi trzecią osobę po prostu włączyło.
Serio?
Tak. Jest nas dwunastu na A, nie? Boże, to nasz helikopter? What the fuck?
Uhu. piętnastu.
No. szesnastu.
Ja pier... Ja pierdzielę, przejmujemy to.
O Boże, helikopter! Uwaga, uwaga, bo, uwaga, bo tam helikopter będzie nas atakował.
Jak tutaj ktoś rakietę walnie, to masz jedenaście kilów.
No, to jest właśnie próbował. Właśnie próbował typ.
<laughs> No widziałem, jak rakieta przyleciała tam.
Ej, Wincent! Jestem w samochodzie obok, wsiadaj!
Dawidson.
Jedziemy na ku...
Wsiadam. Uuu! Tam helikopter, a to nasz.
To nasz, to nasz, to nasz.
<laughs> Tu chłop przed nami.
Tu gracze! Dwóch zabiłem! Dwóch naraz zabiłem?
Nice.
Ja nie jestem w samochodzie, ja nie jestem w samochodzie jak coś. Dobra, jestem w samochodzie.
Aha!
Ja wyskoczyłem i dwóch naraz zabiłem.
<laughs> Ja cały czas siedzę w tym, w tym ten.
No właśnie widziałem. O kurwa, na te C idzie! Z pięciu wrogów idzie.
Aha, bo to tak działa. Czemu ja wysiadłem? Aha.
Bo jesteś upośledzony, bro.
Dobra, serio. <laughs>
Co?
Co?
What the fuck?
<laughs>
O, czołg na nas jedzie, czołg na nas jedzie! Panie, jedź do tyłu!
Co?
Nie ty! Ten typ, z którym ja jadę, jedź do tyłu!
Aha.
Czołg na nas się patrzy, brudasie, ty je...
<laughs>
Zaraz jest ten czołg rozwalony. Yes, sir! I ja leciałem zawsze z kimś tylko, bo ja samemu to nie umiem. Nice! Zabiłem gracza w powietrzu.
Ja raz próbowałem. Ja raz próbowałem, to ja się czułem. Ja zginąłem po trzech sekundach, jak odleciałem w górę.
<laughs> O.
Ale to nieważne. Ale jak fajnie, jakby się...
Ale, ale, ale to nieważne.
No, <laughs> jakby się nauczyć latać, to, jakby się nauczyć latać, to by było zajebiście.
<laughs> A. Tristo na przykład zajebiście umie latać.
Ja pierdolę.
Zabiłem go. Czemu się zabiłeś? Mogłem cię uratować.
A no tak. Minigana masz.
Ty, to jest na serio!
No.
Yes, sir!
<laughs> Jakie to było randomowe teraz.
Zniknęło w... Oh my god!
Ja pierdzie.
Niezły czołg, polecam.
Niezły, niezły.
Za mną wróg jest.
Polecam, Aku.
What the fuck, co tu się dzieje?
X M X.
S M X? Jakbym jakimś kurwonem był.
Idzie drugi.
Dobra, nie żyje ten jeden.
Dobra, poddałem się.
A, bo tam nikt by do ciebie nie doszedł.
<laughs> Welcome Golden.
Welcome Golden.
<laughs> Welcome Silver.
Motherfucker. A, to bardziej chyba.
<laughs>
Kiedyś ludzie mieli mniej. Lecz byli bliżej siebie.
Let's play please. Tu można pływać jak w ogóle, nie?
No tak, symulator pływaka.
<laughs> Aquaman.
Aquaman. Ty sukin kocie. You gay.
Prawie to robię automatycznie, zawsze.
Co automatycznie dildo włóż w dupę. Zabili mnie wszystko przez ciebie.
Słuchaj. Ale Zik!
O, heil.
Zik! Nie chciałem tego powiedzieć, ale ty to powiedziałeś.
Ja? Nigdy. Ten tiramisu f***la. Skąd ty żeś te tiramisu wyczarował?
<laughs> Hmm? <laughs>
Mm? Ty jesteś jakiś upośledzony, serio.
Mhm.
Davidson V dwa. Davidson The Sequel mogłeś się nazwać.
Alberto Vasquez.
Kupę sobie strzelę. O, jak ja nie lubię tej mapy!
Ja też nie.
Czym się nie pyta?
Bro, posłuchaj mnie.
Ja cię goofy jest.
No myślę, że jak host wychodzi, to wszyscy wychodzą.
No, ja to sam z siebie chodzę powoli, wiesz? Jak rozmawiając z tobą.
Posłuchaj.
Bro, weź sobie tego tiramisu trochę dla tych twoich biednych rodziców, którzy pracują dwadzieścia cztery na dobę, żebyś mógł sobie siedzieć w domu na twojej dupie, no.
Posłuchaj, to ja kupiłem, okej?
<laughs>
Hmm.
Zakup własny.
To gramy, nie?
No. Nie.
No to lecimy. Muszę, muszę to robić, co mi jest potrzebne.
O mój Boże! Damn! Patrz, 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 dwa gracze, dwóch graczy do ciebie biegną, będą cię dotykać za dupę, bro.
Co?
Będą cię dotykać.
Ale szybko reakcja, masturbacja, kurwa.
Nie panujemy się, nie panujemy się.
Bro, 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 zabili mnie, przecież ty! Gunmaster. Jaja.
Kurde, to oczy, tu jakie tu dźwięki są, ja się boję tej gry.
Zabili Marka!
Willy Wonka.
Jezus, jaki Willy Wonka. Willy Wonka Biedronka. Stary dotyka Tomka.
Co?
<laughs>
Lecimy odrzutowcem.
O Jezus.
One hour later.
Uff.
No, <laughs> widzę, że skinąłeś.
<laughs> Ale w górkę tam kiwnąłem, nie?
Ale w gór nie widziałeś jej.
Nie. To było jak na Titaniku. Jakiś debil do mnie strzela. Nie mam...
Niemożliwe.
Nie, nie mam manier?
Mógł się najpierw przedstawić, nie?
Co? Nie?
Co tu się dzieje? Technika potrzebujemy, mój Boże! Nie namierzają nas! Jarek! Jedź stąd!
Jarek sos cząstkowy. Perfumki.
Jarek kto? Sos czosnkowy?
<laughs> No nie znasz tego chłopaka z Dominika.
<laughs> Nie, bro, nie znam tego.
No Jarek, Jarek.
A, sos totkowy.
Ja...
Nalej sobie więcej, jest sos koszkowy.
Odkurzacz ukradłeś.
Nie, ja nie. Sophie mi.
Aha. Rozumiem.
Tak to prawilna kobieta.
<laughs>
To śmiesz. Jesteś seksistą, tak?
Nie, ty tak powiedziałeś.
Tak, tak, tak. Ty, zabiłem typa, nawet nie wiem skąd.
Szczęstkową. Niech mnie ktoś uratuje!
Boże! A idź pan w kur...
Niech mnie ktoś uratuje! Niech mnie ktoś uratuje!
A damn, ile ja ludzi zabiję. What the fuck? And it's the sound of silence. Niech ktoś nas naprawi! Nie!
Umarłem.
I zmartwychwstań, mój synu.
Zginąłem.
Jak to w Biblii było powiedziane. Ej, ej, ratuj, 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 ratuj! Panie! No, no ratuj mnie. A, dziękuję, broski.
Zawsze się uratuję.
Yes, sir. Szacunek ludzi ulicy, wiesz co się liczy, wiesz, wiesz co się liczy. Szacunek ludzi ulicy. Bro, pomagam ci!
No nie właśnie, no nie.
Jesteśmy jak w Faludży, trzy dni w Faludży. To jest jak w tym filmie wojennym, co oni siedzieli na górze, w takim, w takim domku na jakiejś górze i talibani schodzili z góry i ich atakowali, oni musieli się bronić, aż nie mieli więcej amunicji. My się czujemy dosłownie tak samo w tym momencie.
<laughs>
<laughs> And this is the sound of silence.
Owsele.
Tak.
Jedziemy na grzyby, jedziemy na grzyby.
Idziemy maślaki zbierać.
Maślaki i krumplaki.
Dzięki, Jarek, że wysiadłeś z samochodu i nic nie powiedziałeś. Ty stary nie kocha.
No dzięki.
Strzelają do mnie wrogowie, bro!
Hej! O co tutaj chodzi? <laughs> Strzelają do siebie wrogowie? Serio?
No niemożliwe, nie?
<laughs> No, jest, niemożliwe.
Nie bierz odrzutowca, bro, nie marnuj go.
Biorę odrzutowiec.
Boże, zmarnowany odrzutowiec.
Nau- Trzeba się nauczyć kiedyś.
Tak, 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 dobra. To ty lecisz chyba z powrotem do Polski, k***a.
<laughs> No, ej, to przy mi szło, dopóki mnie czołg nie zabił.
<laughs>
<laughs>
Nieźle.
Trzeba to jakoś wykombinować, no.
Boże, umieram!
Wulkan.
Umieram! Leżę na ziemi! Davidson, podnieś mnie! Jestem przed tobą, wieśniaku!
Gdzie jesteś? A.
Byś mi pozwolił umrzeć, bro. Widzisz? Ty cieciu.
No widzisz, ale co cię zabiło tak w ogóle?
Nie wiem. Wszystko.
Odłamek od granata?
Sam się zabiję.
Sam się sam się zabiłeś? Jaka tam akcja? No i zabili.
Dwóch zabiłem. Gdzie jesteś?
A.
Nie! Don Torisi!
Nie żyje. Po prostu dead.
Wbił mi typ na mordę. Jest. O, czołg przyjechał. Nice.
Przejmujemy cel Charlie! Boże, będę bronił cel Charlie moim życiem! Nie przejmiecie go! To jedyne, co mi zostało, to walka o cel Charlie! Nie wiem, kto to Charlie, ale będę go bronił. Wszystkim, co mam.
Przejęliśmy Charlie?
Tak. Jest typ z minigunem.
To powinniśmy iść dalej. Biegną ludzie.
O mój Boże. Niemożliwe, że tu są ludzie.
Z minigunem ten, no.
Na wzgórzu są gracze. Uważaj, Jarek.
Uważaj. Nie dostań kulki w łeb.
O mo... Ja tu jedynie dostałem w dziewięćdziesiątym czwartym w dupę. I do dzisiaj boli, jak siedzę.
Co? Wow, what the fuck?
Because this is the sound of silence.
Ale mnie tutaj wszyscy biją.
Ratuję cię! Biegnę!
Ratuj! Szybko!
Biegnę!
<laughs>
Nie na mojej służbie, żołnierzu! Wstawaj i walcz!
Prawie nie dostałem powietrza.
<laughs>
Trzeba to przejąć.
Tak! O mój Boże! Mam flashbacki z Wietnamu!
Afganistan.
Afganistan to nic do Wietnamu! Synu, kładź się na ziemię, bo cię zabiją! Oni nadchodzą ze wszystkich stron! Zostałem postrzelony w lewe udo. Krwawie! Kurwa!
Serio? Postrzelili cię?
Tak! I tak!
To już cię ratuję.
Ratuj mnie, synu!
<laughs>
O mój Boże! Niemożliwe, uratowaliście mnie!
O!
Spasibo большое, dziewuszka!
Jest. <laughs> Co?
Co ty dzielasz?
Dziewuszko?
Czołg nadjeżdża, synu! Nie mamy szans!
Co ty dzielasz?
Uciekamy! Jestem w samochodzie!
<laughs> Сука, блядь, иди нахуй, иди нахуй, сука, блядь.
Wsiadaj! Jestem za tobą! Nie! Nie! Zniszczyli nam nasz jedyny, <laughs> jedyny pojazd, który mogliśmy uciec!
A! Uciekamy!
Biegnij! Powiedz mojej żonie, że ją kocham.
Czy ją kocham? Też zostałem zabity. Nic nie powiem, ale helikopter.
No i zajebiście. Ja jadę z tobą, dawaj, ja będę strzelał. Musisz się trzymać tylko dobrze w powietrzu.
Dawaj.
Dobra, wylatuj, no leć, leć.
No jal!
Jala, jala, habibi.
A!
No leć, ja jestem na karabinku. Tam jest inny helikopter? To gdzie są wrogowie, gdzie są wrogowie, bro? Leć spokojnie, leć spokojnie. Spokojno, jobany wrot.
Spokojno, spokojno.
Nie żyje gracz?
Strzelaj. To jeszcze...
Cicho, nie mogę! Namierzyli nas! Synu!
No. Chciałem zrobić...
Nie!
Ej, ale dobrze, dobrze szło.
Zajebiście, bro, jednego gracza zabiję.
No bro. Jezu, mnie tylko zabijają.
Tak to jest na wojnie, bro.
<laughs> Ty się cały czas odradzasz?
Tak, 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 tak. Dlatego te wojny trwają tyle lat.
No, też mi się tak wydaje.
Bo oni się odradzają, co spawn camping robią po jakimś czasie.
<laughs> Robią team deathmatch, potem idą do domu i następny dzień to samo.
Tak, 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 tak.
Yeah! To jest masakra.
Wstawaj!
Habibi. Dankeschön. Yeah.
No i... Mirek, k***, podnieś mnie!
Fuck you, mate.
Dobra, to nie, nie żyje cały po drugiej stronie.
Zmienić. Bo ja mam...
Patrz.
A, dobra, już wiem.
Już działa?
No, strzelałem. Tak, bo już przyłączyłem. Idziemy na A, idziemy na A. Granat. Leci. Leci granat.
Ale ty broski, jak dramatycznie biegłeś.
<laughs>
Budynek za tobą się zawala, a ty biegniesz, żeby mnie uratować.
Tak. <laughs>
That's crazy.
Furioza nigdy swoich nie zostawia.
Nigdy. Ej, skąd on się tu wziął? Obok mnie po prostu był ziomek w pewnym momencie, nie? Nie wiem skąd, ale się pojawił.
Okay. Nie oglądałem, że to był gracz, stoi typek przede mną. Ja mówię, he? W pewnym momencie patrzę, że on ma czerwone imię i mówię, a to jednak nie jeden z nas. Nice, nie żyje? I will die for Pakistan!
Łys.
O mój Boże, ile tam graczy było! Grape! Grape! We won for Pakistan!
Udało się.